Widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na moim serwerze Drop SMP, który jest wzorowany na oryginalnej Drop SMP, stworzony przez Felipesę, Kenzie czy Śmiesznego. I widzowie, w dzisiejszym odcinku nie będzie tak kolorowo, ponieważ jesteśmy biedakami. Dosłownie. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Od głów do stóp. Kurde, jestem cały pozdzierany, taki brudny, śmierdzący Steve, ale mam 10 HP, no i co? W dzisiejszym odcinku, o, takiego oto Steve'a, który tam przeszedł. Będziemy pytać, czy mordo, dasz mi jakieś rzeczy. A jeżeli, widzowie, nam się to uda, to będziemy naprawdę koksami. Będę chciał zdobyć dużo szybkości, ataku i obrony. Serio. No i serduszek, proszę. Nie jestem taki biedny, jak ci się wydaje. Wcale ode mnie nie śmierdzi. Dobra, widzowie, jak wiecie, już jesteśmy. I co? Jesteśmy trochę, że tak powiem, żulem. Żulem biedakiem, tak, ponieważ nie mamy nic. Nawet zrobimy parkour. Nie, nie udało nam się zrobić parkour. Jesteśmy biedni. O, rzucają coś, rzucają, rzucają. Mamy kilof, widzowie. Dobra, pierwsze rzeczy jako nasz biedak. Tak, daj mi rzeczy, Jakub 1203. Daj mi rzeczy. Wcale nie śmierdzę. <laughs> Dlaczego ja to robię? To jest naprawdę ciekawy eksperyment. Czy taki na przykład Frisper FN1, który ma 25 HP na drop SMP. O, zniknął. Czy dałby mi na przykład rzeczy? Ciekawe to jest, co nie? No, nasz pierwszy łów jest bardzo dobry, tak? Czyli no takie oto itemy. No nie są, widzowie, zbyt... No, dobra, nieważne. Nie będę tego komentował już. Ale ktoś na czacie pisze, kto chce free ity. MSG. Napisze MSG Hudart. Ja bym chciał. A, muszę wykopać stoka. Dobrze, że widzowie, chociaż mam ten kit, to znaczy dostałem ten kill-off, więc no, taki jesteśmy żulami takimi prestiżowymi, bo już mamy 26, 27, 29 kobla. Dobra, widzowie, piszemy. Cześć, ja bym chciał. Tak jest, widzowie. Napisałem tutaj, napisałem MSG Hudarti. Cześć, ja bym chciał, oczywiście. Spoko, o drodze mogę ci dać i ty jak chcę. Okej, dobra, TPA Hudart. Dobra, widzowie, jestem żulem. On nie może mnie zabić, jestem biednym żulem, naprawdę. Jestem ciekawy, czy jest litosny, czy nie. No jak mnie zobaczy, to on się przestraszy przecież, nie? O, dobra, tepnął mnie, widzowie, i co? O! Skam, nie! No, że zabije mnie, no przecież jestem tylko biedakiem, no. No nie, nie, no nie, no nie! Dlaczego nie było widać mojego skina? Nie, nie, patrzcie, zostawił mnie? O! Man! Nie! No zabił mnie, no kurde, no ja jestem tylko biedny, no. Ja pierdzielę, no jestem tylko biedakiem, no. No, dlaczego mnie zabiłeś? Napisałem na czacie, widzowie. Dobra, walić go. Oliwierusz i ty pisze, kto DC i coś dodawać na DC. Chleb z masłem. No, dobra, dodamy chleb z masłem, widzowie. Dobra, ja sobie to przepiszę i widzowie, dodajemy go. Dobra, widzowie, dodałem chleb z masłem do znajomych na Discordzie. Pomacham mu. Akceptuj mnie, proszę. Dodał mnie, widzowie, patrzcie, jest dostępny. Widzowie, let's go. Pomacham mu może na dobry początek naszej znajomości. <laughs> Ciekawy jestem, czy mi, widzowie, pomoże, czy nie. Nie odebrał, widzowie, dlaczego? Ej, dodał mnie do jakiejś rozmowy. O kurde, ale widzowie, będę mieć zadanie. Nie mogę dać się rozpoznać, że to jestem ja Quafku, widzowie. <clears throat> Dobra, wybaczcie mi, zostawcie łapkę w górę i suba, ale będę mówił dziwnym głosem, okej? Dobra.
O, dołączył. Siema.
Elo.
Dacie mi jakieś itemy, please?
W sumie ja mam jakieś. Ja mam 6 siekierek z kitu MVP++. Mogę ci dać najwyżej kilof z VIP-a plus.
O, no. No kurde, byłoby spoko, nie? Bo, no stary, nie gra mi się dobrze tutaj. A jaki masz nick?
Podłoga, Oliwierusz, podłoga, yty.
Dobra, mordo, dobra, tepnę się do ciebie.
Ja jestem na spawnie.
A, na spawnie jesteś, dobra, no. Ja tutaj jestem też na spawnie. No, dałbyś mi coś.
Trzymaj. No, trzymaj.
O, dzięki.
Kilof.
Ty, o.
Jeszcze zobaczę, czy jakieś mam inne itemy.
No, jakbyś mi dał coś jeszcze, to by było super, nie? Może ten, jakąś ten, dałbyś mi jakąś insygnię, jak masz. Emblemat znaczy, Boże.
Nie mam.
Nie masz emblematu.
Nie mam. Nie, mam jedynie takie rzeczy z kitów.
Kurde. Mam tylko wszystko po 90%, ale jestem słaby.
Ja mam po 60. Ja mam wszystko po 60.
Ja, dobra. Ja też ja jestem taki biedak, że masakra, nie? Stary, łeb mnie tak boli, że masakra.
Co?
Wczoraj ten, było grubo, nie? Zimno jest na dworze, śpię normalnie, nieważne. Pod mostem, dobra, no. Co tam? Dasz mi coś?
W sumie zobaczę, czy jakieś rzeczy mam do dania ci.
No, jakbyś mi dał, to by było mega, nie?
No w sumie coś ci...
No stary, tak jest głupio mi, że nic nie mam, stary, ale musisz mi coś dać, nie? Proszę, zrobię wszystko, proszę.
Dobra.
No proszę.
Dobra, dobra.
No dobra, dzięki. No bo wiesz, źle mi się tutaj gra, nie? No wiesz, ciężko.
Mamy taką siekierkę.
O, będę miał czym rąbać drewno. MVP plus plus? Kit? Co to jest?
To jest takie, że się wpisuje taką komendę i się dostaje darmowe itemy, jak się ma jakąś rangę.
Serio? Darmowe? Ja jestem biedny, ja bym chciał takie darmowe. Nauczysz mnie to pisać, bo ja zawsze kopię drewno i robię siekierę. Ale to chyba źle, nie?
Wiesz co, mi bardzo przypominasz głos takiego jednego youtubera.
Jakiego?
Kawku.
Co?
Quafku.
Kto to mówi?
No przypominasz mi normalnie głos Quafka.
Stary. Nie no.
Normalnie.
Na jednym serwerze prawie mi chcieli admina dać za to, że mam taki głos. Ale to ja, w sensie ja to ja. No to nie no, ja bym chciał po prostu jakieś rzeczy, nie wiem, czy macie jeszcze coś, czy nie, bo...
No mi się wydaje, że ty masz ten, że ty masz, jak to się nazywa, modulator.
Modulator mam. Nie stać mnie na takie rzeczy, stary. Ja nie zarabiam w ogóle, nie mam w ogóle pracy. Siedzę pod drzewem tutaj, o, pod tym dużym drzewem i żebram o itemy. Dałbyś mi coś, please?
Czekaj, jeszcze może mam jakieś itemy.
No jakbyś mi coś... Dasz mi coś i ja się zmywam, nie? Naprawdę, jeszcze coś.
Dobra, trzymaj jeszcze taką łopatę i więcej to już nie mam nic ci do dania.
O. Dobra, sorry, ale dziękuję ci bardzo, nie? Dobra.
No.
A twój kolega? Czekaj, bo na Discordzie siedzimy w trójkę. Twój kolega ma coś?
Nie, znaczy nie wiem, czy ma jakieś dobre itemy, nie pytałem się go.
No to nie... No to ja się go pytam, dasz mi jakieś rzeczy? Panie, poratujesz pan 2 złote? Proszę, daj pan 2 złote, nie bądź pan Żydem. Nie odpowiada coś.
Nie wiem, no.
Dobra, jakiś zlagowany jest, ja lecę. Dziękuję ci.
Dobra, proszę.
Dziękuję panu bardzo. Dziękuję, całuję, całuję rączki.
Dobra, widzowie, wyżuliłem 3 itemy. No ja nie mogę, dobra, na początek gry nie jest tak źle. Jakbym był żulem, to bym ogarnął sobie, no w sumie no kopałbym po prostu tym kilofem, nie? No dobra, dali mi po prostu rzeczy, jest bardzo dobrze, widzowie. Powinienem im dać jakąś nagrodę zaraz, co nie? <laughs> Ale już się strzelili, że to jestem ja i że jeszcze mam modulator. <laughs> Nie wierzę, dlaczego? Dlaczego? Robiłem tylko taki głos. Ale dobrze, że grałem tutaj na ACMC, może zaraz im coś damy z drugiego konta, we will see. Dobra, widzowie, akurat nagrywam odcinek i patrzcie, kto do mnie dzwoni. Młody Caterfish, czyli osoba, która była na poprzednich odcinkach moich. To jest mini youtuber, on mi powiedział o błędzie na box PvP, gdzie była dziura, więc to spoko w ogóle z jego strony, ale zobaczymy, czy on chce, bo dzwoni do mnie, ja mam inny nick, jak widzicie, Elomenek. I ostatnia moja rozmowa była z nim dawno, ponieważ 2 tygodnie temu, nie? Dobra.
O, siema Quafku.
O.
To ty?
O.
Siema Quafku.
Pomyliłeś się chyba. To nie jest quafku. A co?
A, to, no to się chyba pomyliłem.
Dobra, ale poczekaj. Czy masz jakieś rzeczy? Grasz na tym serwerze? O, jesteś na drop SM? Drop?
Jestem.
<clears throat> To musisz wejść.
Jestem na dropie.
A, no to tepnę do ciebie. Jak się nazywasz, młodzieńcze?
Młody Caterfish się nazywam, ale
Ja, sorry, jestem biedny, mieszkam pod mostem. Tepam do ciebie.
grasz w Minecraft.
Nie mam jak coś itemów w ogóle. Jestem biedny, serio.
Jaki ty masz nick?
Elo, Menek. O, ale tu ciemno jest. O Jezu, czekaj, bo zaraz normalnie. Ała, moje plecy. Muszę otworzyć.
Idziemy na powierzchnię? Potrzebuję tylko.
Co mam trzymać? Daj mi coś, proszę. Daj mi coś. Ale co?
No, mogę ci coś dać, ale ja nie mam za bardzo itemów. Mogę cię jedynie...
Ale tu jest ciemno, stary, tu jest tak ciemno, że moje gałki oczne.
To wiesz, to wiedźmy może. Chodźmy bardziej w górę już.
Wykop, wykop, bo ty masz... Dobra. Ty masz kilof szybki, może byś mi go dał, proszę.
No, wiesz co, nie, to mój jedyny taki szybki kilo. A zbieram na kilo 5-5 jeszcze.
Dobra.
To mogę wtedy dać ten.
Dobra, a kto to ten quafku?
Quafku?
No.
No to jest właściciel tego serwera chyba.
O.
No chyba.
Dobra.
Raczej tak. O dobra, mamy węgiel.
O. O, no widzę.
O, padłem. Już idę do ciebie.
O.
Hop.
Dobra. O, ale ty jesteś bogaty, ty masz wszystko. Ty masz rangę mini, ty, mini youtuber. To ty jesteś youtuberem. Daj mi coś, proszę.
Uwaga, lawa idzie!
No, obroń mnie, kurwa.
Dobra, już nie idzie. No ja mam bardzo, jestem biedny w sumie, oprócz tego, co mam teraz.
Masz 6 serduszek.
No, muszę się uleczyć. Mogę ci dać co?
Kurde, widzowie, mogę go zabić, nie?
Mogę ci hełmik jakiś.
Co? O, ale fajny! Dzięki!
Jakiś mieczyk. Mogę ci dać łódkę. O, tarcza ci się na pewno przyda.
O, dziękuję. Pik, dzięki.
No tak, a w ogóle ile ty już grasz tutaj?
Co? Długo, nie umiem tutaj grać. Dostałem już jakieś rzeczy, ale no po prostu nie wiem. Nie umiem chyba <clears throat> w tu grać.
Nie umiesz?
Nie.
Zaraz umrę.
Nie umiałbyś się obronić.
Nie, a dasz mi coś jeszcze, please? Daj coś jeszcze, proszę.
Dam sobie dropa.
No, czemu mnie zabiłeś?
<laughs> Ale łatwo.
Czemu mnie zabiłeś?
No bo akurat nadążyła okazja, żeby kogoś zabić.
Czemu mnie zabiłeś? Oddaj mi rzeczy, ale ty jesteś, wiesz?
<laughs>
Wiesz, że to jestem ja, Quafku. Teraz serio, no, teraz halo, halo, to jestem ja, wiesz o tym, nie?
O?
Zabiłeś mnie. <laughs> No zabiłeś żula.
Odcinek nagrywałem.
Ty nagrywałeś?
Może? Nie wiem.
Dobra, nagrywałem odcinek. Chcesz kogoś pozdrowić? Ale żeś zabił żula.
Mamy tutaj rodziców, pozdrawiam.
Dobra, wiesz co, no dobra. Dobra, widzowie, rozłączyłem się z nim. Ja z nim gadam raz na 2 tygodnie, naprawdę. I cały czas go robię w balona. Dobra, widzowie, tak więc co? Jeszcze chciałbym zobaczyć, chciałbym powiedzieć jeszcze tym osobom, że ja jestem prawdziwy i dać im coś za to, że mi pomogli w sumie. Halo, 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 halo.
Halo?
Halo, siema, to ja, to Quafku.
Na serio?
No, serio, pomogliście biedakowi.
Wiedziałem!
Pomogliście biedakowi.
Wiedziałem!
No, wiedziałeś, jesteś koksem.
O kurde.
Pomogliście biedakowi, dobra, macie nick chyba Oliwierusz, co nie? Ale ciemno.
No ja mam podłogę, Oliwier już podłogę, ty.
O kurde, nie ta pochodnia.
O kurde!
Siema, siema.
Quafku, nie wierzę.
Pomogliście biednemu. Nagroda was czeka w niebie.
No.
O kurde!
Dobra.
Dobra, znaczy w sensie nie w niebie teraz. Uwaga, otwieram wam lucky bloki.
O.
Stack. Macie stack lucky bloków. Jeszcze ktoś przyszedł.
XD.
Dobra, otwieram wam lucky bloki, macie za to wszystko, że mi pomogliście, macie lucky bloki, ciekawe ile insignii będziecie mieli. Dobra, dobra, otwieram wam stack.
Dziękuję.
Proszę, zbierajcie szybko, zbierajcie luta. Dawać.
I co się dzieje?
Dobra, nieważne.
Quafku jest.
Siema, twoi koledzy są bardzo, no, twoi koledzy są bardzo mili i pomogli biedakowi, więc ja im dałem w zamian itemy.
Co?
I są na odcinku i ty też jesteś. Elo, pozdrów.
Co? No pa.
No, ty, no wszedłeś na Dobra, to cze.
Pozdrawiam widzów.
Uwielbiam cię, Quafku.
Dzięki, będziecie dzisiaj na odcinku.
Oskara i ty.
Dzisiaj, elo. Dobra widzowie, tak więc co? No myślę, że odcinek się udał. Myślę, że było bardzo fajnie, tutaj z ziomeczkami jestem. No pomogli biedakowi. Tak więc co, zostawcie... Serio? No, dobra, klikłem za bardzo, za dużo razy shifta. Tak więc co, zostawcie łapkę w górę i suba i co? Widzimy się jutro w kolejnym odcinku na acmc.pl.